Są wrażliwe na wyprzedzanie.
A ty jesteś wrażliwy, kurwa, przed... Łe!
A no jedzie coś jak coś.
No to pytam się, a tu jada tu czołówka tir. To już jedź prawym pasem.
Kurwa, mało czasu mam. Przyspiesz, bo mało czasu mam, kurwa.
No to już jechaj, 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 nie, nie zwalnij. Ja jadę kurwa pół metra za tobą.
<laughs>
Och, nim kurwa.
Ile wy jedziecie?
Kurwa.
Nie wiem, sto dziesięć.
sto czternaście, sto piętnaście. Bo kurwa z górki to magia, tak?
Eee, Szymek!
Czekaj, nie, czekaj, Mateusz jechaj.
No nie.
A bo chuj prawym gonię. O kurwa, ty, patrz co się dzieje.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Jak przeskoczył to?
Zwężenie. Zwężenie drogi było.
Ja zjeżdżam na lewy. Tu jest zwężenie, uważaj.
Dupa.
Trzeba przyhamować.
Du da zah zahamować. Kto mi zjechał na lewy? Zjeżdżam na lewy. <laughs> To się udało. O! O!
Ile jechałeś tam?
<laughs> Jak to się stanęło?
Jedź, bo ty chuj jedzie już.
Chłopaki, rabuję was!
Nie, na pewno.
Eee?
Nie, nie. Nie zrobisz nam tego? Specjalnie? Szybki lewy. Nie! Vipluk, debilu, kurwa.
Ile, ma, ile masz uszkodzeń?
Chuj, jeszcze trochę.
<laughs> Ja dziewięć.
Przecież matka mi z domu wypierdoli zaraz. Matka mi z domu wypierdoli, bo mi internet zaraz odłączy.
<laughs>
War, warto było, jeśli tak.
Trzymaj się lewej strony.
Kurwy syn.
A chuj, dobra, zaryzykuję.
Zrobisz.
Ratuję, kurwa, ci mi zniknę. Moje auto.
Nie strasz. A, co jest? Bije mnie! Chłopaki! Zbugowałem się!
Wyjebał.
Zbugowałem się!
Wyjebał, wyjebał. sto trzydzieści. No ja sto czterdzieści już miałem, nie?
A, dobra, pochylam się i jadę szybciej. A! Co to było? Nie! Nie! Nie mogę skręcić!
Co? Debil.
Vipluk by się wypierdolił, tak?
Kluka przyjebałem!